Co? Zima przyszła.
No.
Trzeba łopatować i ręce bolą.
Nie, ręce nie, zimno.
Zimno, nie chce się.
Nie chce się.
Więc moi drodzy, zapraszam na nasz kanał Milion Pomysłów na Minutę, a dzisiaj na naszym stole
Akumulatorowa odśnieżarka marki Stalco. Zapraszamy.
No oczywiście, jak sami widzicie, początek był w starym warsztacie, jesteśmy w nowym warsztacie, Magic przeskoczyliśmy.
Tak.
E, odśnieżarkę mamy od dwóch lat. Dwa lata próbowaliśmy dla was to nagrać.
Taka jest niestety brutalna prawda. W pierwszym roku, jak trafiła w nasze ręce, niestety śnieg już był na tyle zmrożony, co zobaczycie, bo będziecie mieli te sceny podpisane. Ten śnieg był na tyle zmrożony, że oczywiście go zbierało, ale tylko po wierzchu. Żeby doprowadzić do czystego chodnika, trzeba byłoby jechać kilka razy, ponieważ to naprawdę już była zmrożona breja. A mimo wszystko działało. W drugim roku?
Mokry śnieg, ciężki i w sumie ledwo co go było. Tam ile tam było? trzy centymetry, cztery?
Tak jest. Niestety, ale w zeszłym roku w Warszawie śniegu nie było prawie wcale. Jak napadało z pięć siedem centymetrów, to już dzwoniliśmy do siebie. Dobra, to wracamy po pracy i nagrywamy.
No i jak się spotkaliśmy, to prawie była, brzydko mówiąc, dupa. Więc no, przyszedł teraz e, dwa tysiące dwudziesty szósty i się udało.
Tak, w końcu, słuchajcie, jest to narzędzie, które najdłużej od unboxingu do zakończenia materiału czeka na swoje podsumowanie. To co, teraz zapraszamy na unboxing, następnie zobaczycie, podpiszemy wam latami i podpiszemy wam po prostu rodzajem śniegu wszystkie poszczególne sceny, a my zapraszamy do oglądania dalej.
<laughs> Bajo.
Moi drodzy, jak zwykle produkty Stalco mają dwa oznaczenia modelowe. W tym wypadku mamy S dziewięćset siedemdziesiąt siedem trzydzieści albo S B S czterdzieści B L. Czyli pod jednym i pod drugim oznaczeniem możecie ten produkt znaleźć. Jest to produkt typu Golas, czyli
Bez akumulatora.
i ładowarki. I tak to wygląda. Oczywiście sprzęt już był przez nas rozpakowany, zajrzeliśmy wcześniej do środka, żeby zobaczyć, jak to tam mniej więcej wygląda, ale zobaczymy albo na przyspieszeniu, albo nie. Postaramy się go wam poskładać i dopiero przejdziemy do parametrów technicznych. To co?
Działamy.
Działamy. No i co? I tak naprawdę to ona jest mniej więcej, mniej więcej, bardziej mniej niż więcej, zmontowana. Więc to nie jest tak, że ten montaż będzie jakiś mega trudny, aczkolwiek y, musicie wiedzieć o tym, że jest to urządzenie czterdziestowoltowe, co oznacza, że potrzebujemy dwóch akumulatorów.
Trudne. Dwa.
Dwóch o, tych, o tej samej pojemności.
Tak jest. Zaraz wam pokażemy, jak to wygląda, jak to działa i o co nam tak naprawdę. Ok, tutaj jeszcze w złączu na akumulatory mamy coś takiego. Emil, ja nie wiem, jak to się nazywa, ale to trudne jest.
To są motylki do przykręcania. A po, po fachowemu zabijecie mnie, ale nie pamiętam.
Wiesz, że po...
Mam dziurę w głowie, ale no niestety współpracuję z osobami, które mają udar.
Tak jest. Uwaga, będziemy zaglądać do instrukcji obsługi.
A ja będę przygotowywał akumulator.
A w, w instrukcji obsługi jest napisane, że... Dobrze. Dwa razy dwudziestowoltowy akumulator. W naszym wypadku są to dwa akumulatory S dziewięćdziesiąt siedem trzysta osiemdziesiąt siedem ośmioamperowe z serii S-Volt. Bardzo fajna sprawa. E, mamy do tego oczywiście dwie szybkie ładowarki. Zaraz wracam.
Wrócił szybki Jacek.
Tak jest. E, są to ładowarki S dziewięć siedem trzy dziewięć pięć. E, szybkie ładowarki Stalco. Dwie sztuki również zakupiliśmy, żebyśmy mieli.
dwieście pięćdziesiąt watów.
Tak, żebyśmy mieli po prostu. E, no, nie ładowali po jednym akumulatorze. Od góry mamy klapkę.
Szybka współpraca.
Pod klapką mamy miejsce na akumulatory. Akumulatory są świeżo naładowane.
Pachną nowością.
Tak. Natomiast ja tutaj szukam. Prędkość obrotowa bez obciążenia dwa tysiące obrotów na minutę. Szerokość odśnieżania pięćset osiem milimetrów, czyli niecałe pięćdziesiąt jeden centymetrów. Już jest to całkiem rozsądnie. Rzeczywiście jakąś tam ścieżkę możemy zrobić. Wysokość odśnieżania dwieście pięćdziesiąt cztery milimetry, wysokość wylotu dwieście siedemdziesiąt milimetrów, odległość wyrzutu do ośmiu metrów i tutaj będziemy się pewnie bawić.
Sprawdzimy.
Tak jest. Sprawdzimy na pewno, jak to wygląda.
Ze statuły wolności zrobimy bałwanka.
Ślimak ma sto siedemdziesiąt dwa milimetry, więc mamy tutaj w środku ślimak, niestandardowo szczotki, tak jak w większości przypadków. Zalecana temperatura pracy Od minus dwudziestu do minus dziesięciu stopni Celsjusza, czyli całkiem nieźle.
Plus regulację wylotu.
Waga piętnaście i trzy dziesiąte kilograma, więc tutaj już nie jest tak fajnie, ale mimo wszystko jest to na pewno dużo lżejsze rozwiązanie.
No jeśli chodzi o same wykonanie, to powiem szczerze, naprawdę nie ma do czego się przyczepić względem całych plastików. No w sumie...
Tu zostały, ja wszystko co znalazłem, do czego chciałem się przyczepić, to się okazywało pozostałościami po tych wytłoczkach.
A to zawsze musi kartonik wziąć.
Po przejechaniu ręką jest idealnie. Oczywiście tak, wyrzut mamy fajnie regulowany, o tym tutaj już kolega wspominał. E, koła,
Plastikowe.
tak jest, ale to jest taki gumoplastik, zobacz, to nie jest, to nie jest typowy plastik, bo to jest dość miękkie, więc, więc spoko.
Gumo, plastik wy, wymienne, podstawa felg e, aluminiowa, tylko no oczywiście na zawleczkę, jak widać tutaj. No i delikatny luz. To są takie, ale to moje niedoróbki mechaniczne.
Tak, takie, takie, takie zboczenie, natomiast prawda generalnie jest taka, że przy śniegu nie ma to większego znaczenia, to nie hulajnoga, tak? Więc, więc tutaj
Ale ty nie wiesz, czy ja nie będę tym do pracy jeździł.
zobaczymy, jakby co zobaczycie na filmie. E, odpalimy sobie, może, ja stanę tutaj, tak i okej, i może tak, żeby nie w razie wojny i podwyżki nie było ten.
To ja bym chyba zrobił tak. Byłoby łatwiej. Tylko se od...
Mamy przycisk bezpieczeństwa, naciskamy dźwignię.
Panie, dobry odkurzacz.
No i powiem wam zupełnie szczerze, że jest nieźle. Nie włożyłbym tam palca, nie zaryzykowałbym na pewno.
I silnik, tak na propos, ma osiemdziesiąt siedem, czy wydaje dźwięk na osiemdziesiąt siedem decybeli, więc jak słyszycie na filmie, no nie jest źle.
E, też nie jest głośna. E, jak widzicie, mamy oświetlenie i to oświetlenie nie gaśnie. To jest cała fajna taka listwa oświetlenia. Ono nie gaśnie zaraz po zakończeniu, więc w momencie, w którym nie odśnieżacie... No, teraz mnie nie widać w ogóle, no ale dobra. Ale mnie słyszycie, w momencie, w którym nie odśnieżacie w miejscu, które jest dobrze oświetlone, fajnie można sobie zmienić kierunek odśnieżania i tak dalej, i tak dalej. To co? Myślę, że jeśli chodzi o nasze wycieczki tutaj, to jest na tyle.
Idziemy na testy.
Idziemy podśnieżać.
Idziemy pobawić się śniegiem.
To co, w końcu nastała nas zima, możemy spróbować w końcu odśnieżać, więc przechodzimy do testu. No słabo to jest.
Słabo. Jak widzicie, śnieg jest bardzo mokry. To już się zapchało.
Więc wyczyścimy i wrócimy do Was za chwilę.
Bo w końcu mamy ani nie mokry, ani nie zmrożony śnieg, więc możemy przejść w końcu do testów.
Czekaj. <laughs> A tu mamy konkurencję ze spalinówką.
No to co, no tak jak się sami pośmieliście, widzieliście urywek, dwa lata czekaliśmy. A jeśli chodzi o cały sprzęt i podsumowanie. Hmm, widziałem ostatnio o was, czy kolegi wpis, więc może cenę od razu podamy na początku, jak was to interesuje, więc
Ty, tak, na początku podsumowania, czyli jak zawsze.
na końcu, no czyli około tysiąc trzysta złotych macie teraz nowy zestaw z dwoma akumulatorami i ładowarką.
<laughs> Tak, z tym, że ładowarka jest na jeden akumulator, tak? Z tymi lepszymi akumulatorami, które my mamy, yy, czyli z tymi akumulatorami takimi bardziej pro, a nie ze zwykłymi akumulatorami Stalco i z ładowarką na dwa akumulatory naraz, yy, to jest cena około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, tak? Tak, tak to niestety wygląda. <clears throat> Natomiast dla posiadaczy systemu Stalco, którzy mają już swoje akumulatory, no to wiadomo, że będzie taniej, bo samo urządzenie można dostać w kwocie, tak jest, dużo poniżej tysiąca złotych, dziewięćset dwadzieścia, dziewięćset czterdzieści, takie ceny gdzieś tam w necie znaleźliśmy.
O, około dziewięćset stów.
Niestety w związku z przeprowadzką nie możemy znaleźć paragonu od naszego zakupu sprzed dwóch lat. Eee, nie wiem dlaczego, ale część paragonów, wszystko przetrwało tą przeprowadzkę, nawet śmieć przewieźliśmy, a nie wszystkie paragony jesteśmy w stanie z powrotem znaleźć. Eee, więc będziemy się posiłkować cenami bieżącymi. Natomiast co do użycia tego sprzętu.
Nie do wszystkiego się nadaje. Taka jest prawda.
Tak jest. Świeży śnieg jak najbardziej, jeśli robicie to na bieżąco, pod warunkiem, że nie jest to bardzo mokry śnieg.
Bo jak to jest mokry śnieg, to niestety zalepia wylot. No i trzeba co chwilę ręką poprawiać, odgruzowywać gruz.
Tak. E, natomiast no, my mieliśmy taką sytuację raz, rzeczywiście raz ten śnieg był na tyle mokry, że się lepił bardzo. Przy takim standardowym, świeżo padającym śniegu radzi to sobie świetnie. Natomiast wadą tego rozwiązania jest niestety to, że jeśli warstwa śniegu jest dużo wyższa niż wysokość samej tej przedniej lampy, którą widzieliście, na filmie, no to wtedy trzeba po prostu robić to niestety wolniej.
Czy nawet yy, gdzie jest ciężki śnieg, czy mokry bardziej, tak?
Mhm.
No to i tak już trzeba powoli. To przy takim tym suchym, jak od razu padającym, to sobie możecie nawet z tym biegać, to to przeleci. Ale ja mówię, gdzie jest większa warstwa i jest gdzieś bardziej wilgotny, to już ni- niestety wszystko powoli. Słuchajcie, to też nie jest sprzęt yy, na wielkie hale.
Tak.
To jest, można powiedzieć, tak jak u nas zamysł, to jest dla mamy Jacka.
Tak jest, czyli sprzęt do użytku domowego, tam gdzie mamy kawał tak naprawdę chodników, bo dom jest na rogu, więc mamy dwa chodniki do odśnieżenia plus kawałek chodnika w środku. I to będzie sprzęt w zupełności wystarczający. On działa, nie można o nim powiedzieć złego słowa, bo tak naprawdę radzi sobie. Natomiast musicie wiedzieć o tym, że w suchym śniegu jak najbardziej, na bieżąco, bez najmniejszego problemu. Bardzo mocny śnieg, tak jak powiedział Emil.
Mokrym. Na po, powolutku.
Tak, powolutku, bo przy nawet dużo szybszej jeździe, znaczy powiedzmy przy średniej, nie przy takiej jak przy suchym śniegu, zalepia ten wylot i jest z tym problem. Eee, przy śniegu takim, który był bardzo mocno zmrożony, czyli taki jak my mieliśmy w pierwszym roku, to żeby doprowadzić do stanu suchego, jakby suchego podłoża, tak? Bo my robiliśmy to i na kostce brukowej, i na podłożu takim, powiedzmy, to jest taka gumo coś tam, nie wiadomo co, i na zwykłym asfalcie, no to jest tak, że jak on jest mocno zmrożony, to trzeba po prostu przejechać dwa razy, czasami trzy przy dużo grubszej warstwie, żeby przejechać.
I na zwykłym też asfalcie była próba.
I ten mocno zmrożony śnieg nie jest wyrzucany aż tak daleko, jak taki suchy, padający na bieżąco.
Yy, odśnieżyliśmy też w sumie parking w jednej naszej placówce, której pomagamy. I tam do ile było metrów?
Około stu siedemdziesięciu metrów udało się na jednym e, ładowaniu osiągnąć, z tym, że musicie pamiętać o tym, że e, no, akumulator pierwszy raz się wyłączył, więc nie został rozładowany do zera. Przy zbyt dużym obciążeniu, czyli w momencie, w którym wchodzimy ze zbyt dużą szybkością w e, grubszą warstwę śniegu, ona również się...
Wyłącza.
Tak jest, więc o tym musicie wiedzieć. Jak zaczyna się wam wyłączać, otwieracie klapkę, nie jest to akumulator, to znaczy, że po prostu zwyczajnie trzeba jechać wolniej.
No, czyli odlepić ją, poruszać, potrząść, tak jak na filmie pewnie widzieliście, i działać dalej. Ogólnie fajny sprzęt, jestem za. Zrobiliśmy ten parking około dwustu metrów, no bo jeszcze kawałek tam chodnika wszystkiego dochodziliśmy, więc baterie wytrzymały około trzydzieści minut.
Tak jest, z tym, że tak jak mówię, do pierwszego wyłączenia, a my już się kilka razy hetaliśmy na zasadzie takiej, że pierwszy raz się wyłączyło, co z tego, <laughs> jeszcze raz. Pamiętajcie, że urządzenia dwa akumulatory powinny posiadać po pierwsze dwa akumulatory tej samej pojemności, E, po drugie, w tym samym stopniu naładowania, co przy akumulatorach litowo-jonowych nie jest jakimś większym problemem, bo możecie je doładować w każdej chwili. Czas ładowania
czterdzieści minut.
na tych naszych ładowarkach, więc nie jest naprawdę źle. E, czy jeszcze coś możemy dodać? Generalnie nie zastąpi Wam to odśnieżarki standardowej spalinowej, która jest przeznaczona do dużych powierzchni, natomiast do użytku domowego uważam, że totalnie nie ma sensu iść w kilka razy droższą spalinówkę, bo jak, zwłaszcza jak macie akumulatory Stalco, to chyba lepszego rozwiązania nie będzie.
Ale musicie też pamiętać, że łopatowanie musi zostać, więc zwykła łopata też musi być.
Tak jest, o tym nie zapominajcie. I co? I myślę, że tym optymistycznym akcentem
Kończymy. Oczywiście przypominamy się, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
tak jest, a my pozdrawiamy Was serdecznie. Czekamy oczywiście na Wasze opinie, zastanawiamy się, co Wy o tym myślicie. I do zobaczyska wkrótce.
Cześć!
Cześć!